Chodźcie zobaczyć, jak wygląda zielony nawóz w grudniu. Jesienią, kiedy zachęcam Was do wysiewu, do tego, żeby wysiewać zielony nawóz w swoim warzywniku, żeby znalazł się w płodozmianie, bardzo często pojawiają się wówczas pytania, na które odpowiadam, ale co później? Przekopać, ściąć i to zostawić na powierzchni gleby, czy motyczkować? Co z nim robić? No to tak, grudzień przyniósł odpowiedź na to pytanie. Zielone nawozy. No sporo filmów nagrałem na temat zielonych nawozów, na temat zastosowania zielonych nawozów w ogrodzie i co z nimi potem należałoby robić. Zielone nawozy, które są tą materią, która wzbogaca glebę w naszej, w naszym ogrodzie. Jesienią w warzywniku ściółkujemy przekompostowanym obornikiem. To przed warzywami o wysokim zapotrzebowaniu na składniki pokarmowe. Ściółkujemy kompostem, żeby dodać życie, ale ja przecież zachęcam do tego, żeby późnym latem, jesienią, wczesną jesienią, nawet tak do połowy października, do końca października wysiać zielony nawóz. Nie po to, żeby on wyrósł jakoś bardzo wysoko, żeby dał jakoś bardzo dużo tej masy zielonej, ale żeby pokrył naszą glebę takim zielonym kobiercem. Ten zielony kobierzec chroni glebę przed erozją przez zimę, tłumi wzrost chwastów, jednocześnie te wydzieliny korzeniowe niektórych zielonych nawozów oczyszczają glebę, pomagając pozbyć się chorób albo szkodników. Warto zastosować te zielone nawozy, warto mieć w swoim płodozmianie, oczywiście uważając co po czym, bo na przykład gorczycy nie powinniśmy wysiewać po warzywach kapustnych, ani przed warzywami kapustnymi, bo, bo gorczyca to też jest bliska kuzynka kapust, więc może przenosić choroby i szkodniki specyficzne dla warzyw kapustnych. W związku z tym trzeba, trzeba wybrać, ale zielone nawozy koniecznie muszą być. I ja w swojej książce Plan na warzywnik pokazuję, daję takie przykłady, kiedy, w którym momencie warto zastosować i jaki zielony nawóz, bo są zielone nawozy, które oczyszczają glebę, są takie, które wprowadzają azot. No ale skoro wysialiśmy, skoro zostawiliśmy na zimę ten zielony nawóz, do czego bardzo zachęcam, żeby nie przed zimą go ścinać, nie przed zimą go pozbywać, a zostawić. Dlatego najpierw te tutaj dwie grządki zostały wyściółkowane przekompostowanym obornikiem. Na jednej będzie cukinia, na drugiej będzie, będą ogórki. Zostało wyściółkowane przekompostowanym obornikiem i wysiałem zielony nawóz jako gorczycę, jako tę dodatkową ściółkę, jako tą dodatkową ochronę gleby na zimę. Tu przez środek w międzyrzędziach ogórków posadzony jest jeszcze czosnek słoniowy. Te paliki pokazują, że tutaj będzie czosnek Wysadzone ząbki, zęby, ząbki, wiecie, czosnek słoniowy ma potężne ząbki, zostały wysadzone tutaj ząbki czosnku słoniowego, no i okej, i, i będzie rósł. No ale co z tym zielonym nawozem? Wracam do zielonego nawozu. Ano, zobaczcie, jak on teraz wygląda. Było kilka mroźnych nocy, zaraz są mroźne cały czas poranki. Zaraz, za tydzień będą, w przyszłym tygodniu będą święta Bożego Narodzenia. I co my mamy z tego zielonego nawozu? Ten zielony nawóz już przemarzł, rozłożył się, rozkłada się, kompostuje się. Takie liście, które widać, że są przemarznięte, które hmm, gniją, no wiadomo, o co chodzi, nie? Które rozkładają się, które kompostują się i nadal, nadal chronią tę moją glebę. Zobaczcie, zielony nawóz, który nie trzeba będzie wiosną ani ścinać, ani przekopywać. On rozłoży się, rozpuści się, a jeśli coś zostanie do wiosny, no to spokojnie pomiędzy te obumarłe części roślin będzie można sadzić sadzonki. Co tutaj ma być? Tutaj mają być ogórki. A, bo tu przez środek są posadzone ząbki czosnku słoniowego i w dwóch rzędach będą tutaj ogórki. No to spokojnie sadzonki ogórków będzie można w połowie maja sadzić. Co z przedplonem? A musiałbym sięgnąć o swoją książkę Plan na warzywnik. Jakie przedplony tutaj zaplanowałem? A mogą być, bo przecież ogórki, słuchajcie, będą wysadzone do gruntu w drugiej połowie maja, po piętnastym, po szesnastym, po siedemnastym maja, kiedy minie groźba mm, przymrozków. Oczywiście warto by było wówczas jeszcze okryć tą folią, no ale do, te, do tej połowy maja mm, spokojnie e, można jeszcze tutaj będzie uprawiać wiele innych warzyw. Tu będzie kiełkował czosnek, a tutaj, a tutaj można posadzić cebulę, dymkę na szczypior chociażby, albo jakieś wczesne sałaty, które będę wysiewał na początku marca, pewnie na rozsadę, po to, żeby te sałaty zebrać do czasu, kiedy posadzę tutaj ogórki. No i ten zielony nawóz nie będzie przeszkadzał w tym, żeby posadzić tutaj sadzonki. To już są jakieś resztki, będą to resztki. A jeżeli coś zostanie, jeżeli będę chciał tutaj na przykład wysiać rzędy rzodkiewek, no to co za problem? Zrobię rowek motyczką, te resztki roślin po prostu pójdą na wierzch, wysieję rzodkiewkę i przykryję. To jest właśnie rozwiązanie, super rozwiązanie dla leniwych? Nie, dla, dla ludzi, którzy wiedzą, o co chodzi z zielonymi nawozami. Zostawić, zostawić na zimę. Nic nie robić. Zapowiada się słoneczny dzień, więc idę wietrzyć szklarnię, bo nawet zimą w takie słoneczne dni warto wietrzyć szklarnię, żeby wygnać z niej wilgoć. Wszystkiego dobrego, subskrybujcie kanał Naturalnie o Ogrodach. Do zobaczenia.